Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Na pewno były to niesamowite chwile, szczególnie ostatni piąty mecz, który na pewno przeszedł do historii, gdzie, jak wszyscy pamiętamy, Stelmet prowadził 15 punktami na 5 minut do końca. Udało nam się wygrać dwoma punktami i weszliśmy do finału. Każdy mecz był praktycznie na styku, decydował jeden rzut, jedna zbiórka. Okazaliśmy się lepsi, dzięki temu weszliśmy do finału, ale bardzo miło wspominam te półfinały ze Stelmetem. Ciężkiego meczu się spodziewamy. Każdy pojedynek ze Stelmetem to mecz kategorii wagi ciężkiej, jeżeli mogę to tak nazwać. No wiemy, że aktualnie są w rytmie meczowym. My mieliśmy 10 dni przerwy, oni bodajże rozegrają 5 meczy do naszego spotkania. Będziemy na pewno chcieli grać naszą koszykówkę, czyli szybko zdobyć jak najwięcej punktów z kontrataków. No i zobaczymy. Grają w lidze VTB praktycznie do końca kwietnia, czyli tak jak cały sezon trwający PLK. I wiem, zdaję sobie sprawę, że to nie jest łatwo, bo pamiętam, jak my graliśmy w BCL w Champions League, łącząc te mecze z meczami w polskiej lidze. Też zdarzało nam się tracić dużo punktów. Także wydaje mi się, że może po części to wynikać troszeczkę z tego zmęczenia i z tego, że ten sezon jest taki długi i tyle meczy się rozgrywa. Na pewno będą bardziej zmęczeni niż my, ale mówię, nie patrzymy na to, skupiamy się na sobie. Wiemy, jak mamy zagrać, jak mamy zagrać przede wszystkim w obronie, na czym się skupić. I mówię, no najważniejsze tego dnia będzie nasza dyspozycja, jak my będziemy się prezentować.